Karolina, wielki powrót Top Model. Już kolejna edycja, ty jest ponownie twarzą Top Model. Właśnie, sentyment, wspomnienia, nostalgia.
Ojejku, największy sentyment tak naprawdę to jest program, od którego zaczęła się cała moja kariera, więc naprawdę kiedy jestem na planie, czuję się, jakbym była u swoich ludzi, to na pewno czuję, jakby to była moja taka rodzina, wiesz, to już dekada, 10 lat, więc no naprawdę czuję się tutaj super.
A właśnie, jakie byś miała takie rady dla początkujących modeli?
No, ojej, jeszcze w tych czasach to już w ogóle są inne rady niż jak ja zaczynałam, bo jak ja zaczynałam, to te social media w ogóle nie miały jakiegoś znaczenia kompletnie. A dzisiaj, no to wiadomo, social media są ważne, ale na pewno skupiłabym się na po prostu rzetelnej pracy i wychodzenia ze strefy komfortu, no bo mimo wszystko, żeby osiągnąć sukces, musisz jakby odsunąć pewne rzeczy na bok, czyli musisz skupić się na jednym swoim celu i na przykład poświęcić, tak jak w moim przypadku było życie prywatne. No nie, jakby ja pamiętam, miałam 17 lat i poszłam do pracy i nie chodziłam na imprezę tak jak moi rówieśnicy, tylko no, sam wiesz, jak to jest, kiedy chcesz dojść do czegoś, no to musisz poświęcić jakąś część swojego życia. Więc na pewno bym zastanowiła się nad takimi priorytetami w życiu, co jest ważniejsze. Czy na tą chwilę zabawa, znajomi, przyjaciele, rodzina, czy na tą chwilę praca, skupienie, no i niesamowicie duży wysiłek.
Mhm. I też właśnie dużo komentarzy jest takich odnośnie Top Model, że to już nie jest top model, tylko top influencer. No właśnie.
Generalnie fajnie, jakby taki program powstał, <laughs> bo taki top influencer myślę, żeby się sprzedał fajnie, no bo to byłby program na miarę dzisiejszych czasów. A jeśli chodzi o top model, no to wszystko zależy tak naprawdę od uczestnika, co chce dalej z tym robić. Ja muszę powiedzieć ze swojej perspektywy, że modeling już nie jest takim modelingiem, jaki był kiedyś. Jakby to są inne pieniądze, to są trochę inne wartości. Kiedyś naprawdę jak leciałeś na drugi koniec świata
Sesję?
na kontrakt, to byłeś w stanie kupić sobie mieszkanie. Dzisiaj tak już nie zrobisz. <laughs> Więc jakby te realia też się pozmieniały, stawki są całkiem inne, większa jest konkurencja. No i w dzisiejszych czasach klienci też bardziej zwracają uwagę na nie tylko sam modeling, co też social media. Więc wszystko się pozmieniało.
No właśnie i tutaj dochodzimy chyba do sedna sprawy, że też warto mieć bardzo dużą ilość tych obserwujących, bo to też może zaważyć na kontrakcie.
Zdecydowanie. Muszę przyznać, że może nie kontrakcie, no bo na kontrakt to możesz wylecieć, ale jeśli chodzi na przykład o dostanie pracy, direct booking czy innej, to klienci zawsze zwracają uwagę też na twoje social media, jakie prowadzisz, czy one są estetyczne, jakie prace zrobiłeś, to jest jedno, bo twój book jest bardzo ważny, natomiast patrzą też, Jakim jesteś człowiekiem na co dzień. Ja na przykład miałam taką sytuację półtora roku temu, jak dostałam okładkę w Turcji dla Nuluka, no to klient, zanim zdecydował się, że mnie wybiera, akurat byłam na wakacjach, pamiętam, w Meksyku, obserwował mnie codziennie na moich social mediach, czy ja prowadzę zdrowy lifestyle, czy ja jestem w dobrej formie, jakby takie, wiesz, z jednej strony creepy rzeczy, jak się nie zastanowisz, a z drugiej strony, no ja sama prowadząc markę odzieżową teraz też patrzę na social media danej osoby, kogo jest warto zatrudnić.
A co myślisz o kupowaniu właśnie obserwujących? Bo to też jest nagminne.
No ja tego nigdy nie zrobiłam, więc no nie mnie to oceniać. Myślę, że to nie jest na dłuższą metę dobre, chociaż wiem, że agencje modelingowe kiedyś tak właśnie robiły wielu, wielu modelkom, żeby po prostu był jakiś status, natomiast dzisiaj jest to bardzo łatwe do zweryfikowania, więc no jednak jak wpisujesz to i widzisz, że to nie są prawdziwi followersi, no to jednak patrzysz na tą osobę już trochę inaczej.
To prawda. Ostatnio poinformowałeś, że o mało co byś nie straciła konta na Instagramie. Co się stało?
No generalnie trwały rozmowy odnośnie live'a ze Stanami, z jedną z gwiazd stamtąd, która robi swój talk show i robi fajne wywiady. No i wszystko przebiegało bardzo, bym powiedziała, legalnie, no bo my dostaliśmy wszystkie dokumenty, że ta osoba, czy ten menadżer tam jakby reprezentuje tę osobę i jakby wszystko było <laughs> sprawdzone. Aż do momentu, kiedy mieliśmy nawet dwie albo trzy, już nie pamiętam, próby połączeń, żeby sprawdzić, czy wszystko jest zgodnie z siecią, czy nic nie przerywa i w ogóle. No i nagle osoba chciała się podłączyć pod nasze konto, ale w sensie tak robiła, bo w Stanach, żeby zrobić live'a, to robisz to przez Meta Facebooka, przez Meta Business, nie tak jak my Facebook, Instagram z Instagramem, tylko przez Meta, czyli robisz to na dwie platformy. Czy jakoś tak, bo oni to jakoś inaczej robią. No i próbowaliśmy się podłączyć, ale w momencie, kiedy ta osoba chciała się podłączyć do moich kont, no to nam się zaświeciła już czerwona lampka i też ostrzeżenie Facebook na szczęście wysyła, że zastanów się, komu teraz podajesz jakby te wszystkie informacje, bo to powinny być tylko osoby zaufane. No więc wtedy oczywiście rozłączyliśmy się, powiedzieliśmy, że oddzwonimy, a ja szybko zadzwoniłam oczywiście do działu z cyberbezpieczeństwa, żeby mi pomogli jak najszybciej jakby odkręcić to, co się tam nakręciło, bo było no od kliknięcia, żeby stracić wszystkie konta. Jakby nie oszukujmy się, z jednej strony ludzie mogą sobie myśleć, o, straciłaby Instagrama, a z drugiej strony to jest naprawdę dziesięcioletni dorobek mojej pracy, to jest pokazywanie wielu rzeczy, które są bardzo ważne, jeśli chodzi o media w tych czasach i social media, ale też o modeling sam w sobie, więc jakby to jest ogromna dla mnie rzecz, ogromna utrata również pracy w modelingu. Niewiele osób sobie z tego zdaje sprawę. Myślisz, o, stracisz Instagrama, co się stało, założysz nowy. No nie, no bo to jest 10 lat jakby mojej pracy wsadzonej tam, która się przekłada również na inne moje zlecenia. To jest dla mnie, to by była katastrofa prywatnie.
No właśnie, bo co gdybyś faktycznie straciła to konto, no to co?
Co ci by zostało?
No, znaczy, no modeling by mi został, tylko bez moich social mediów i bym musiała oczywiście wszystko na nowo, a wiedząc, jakie są realia dzisiejszych czasów, no to te social media są niesamowicie ważne dla kontrahentów, dla klientów, którzy zatrudniają w ten sposób swoje gwiazdy, swoje modelki. No takie są dzisiejsze czasy, no to nie ja ustalam reguły, no i naprawdę byłoby mi na pewno bardzo przykro.
Czy to był też, można powiedzieć, taki atak hakerski?
Nie no, zdecydowanie, to był atak w ogóle bardzo niebezpieczny, no bo w momencie, kiedy ktoś chce mieć dostęp do wszystkich twoich kont, wiesz, tam są twoje maile, tam jest twój telefon, tam wszystko możesz wyczytać z tych.
Konta bankowe też były jakoś podłączone, czy nie?
Na szczęście nie, ale no wiesz, no nigdy nie wiesz, co taki haker może zrobić z tymi twoimi wszystkimi danymi, no i trzeba naprawdę... Ja polecam obserwować osoby, które jakby zajmują się cyberbezpieczeństwem, żeby zabezpieczyć swoje konta, żeby one nie były w żaden sposób ze sobą powiązane. Mimo że to jest wygodniejsze, jak się logujesz tu i tu, ale żeby one jednak nie były, żeby było to osobne. Każdy inny mail, każde inne hasło, takie, że nawet wy nie zapamiętacie, trzeba sobie zapisać na karteczce i schować, no bo w ten sposób jest trudniej po prostu ukraść konto.
Mhm.
Ludzie o tym na co dzień nie myślą, bo sobie myślą, dobra, założę sobie trrr i już po sprawie. Nie, trzeba naprawdę chronić swoje dane, bo słuchajcie, to, że ktoś by mi ukradł konto, to by mogło się wiązać z poważnymi konsekwencjami, bo na przykład ktoś mógłby wykorzystywać moje imię i nazwisko i naciągać ludzi na przykład na inne rzeczy, więc naprawdę mogło się to skończyć katastrofą nie tylko dla mnie.
A czy wy gdzieś to w ogóle zgłosiliście?
No ciężko jest zgłosić kogoś, kto jest ze Stanów. No więc jakby
Odpuściliście po prostu.
wiem, że Izabela Janachowska miała podobną sytuację.